Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przed chwilą skończyło się posiedzenie państw Grupy Północnej. To 12 państw, które współpracują ze sobą w tym formacie od lat. Była okazja, żeby porozmawiać na temat zagrożeń, jakie powoduje agresywna polityka rosyjska, próba odbudowy imperium rosyjskiego poprzez atak na Ukrainę, poprzez wywołanie wojny w Europie. Omówiliśmy także naszą współpracę, żeby zapewnić bezpieczeństwo państwom Grupy Północnej. Na tą grupę składają się zarówno państwa będące w Sojuszu Północnoatlantyckim, jak i państwa należące do Unii Europejskiej. Dziś po raz pierwszy w roli państwa członkowskiego NATO występowała Finlandia. Czekamy na akcesję Szwecji do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Zresztą Szwecja od połowy tego roku będzie sprawowała przewodnictwo w Grupie Północnej. Rozmawialiśmy także na temat przygotowań do szczytu NATO w Wilnie. Koordynujemy nasze stanowiska. Była to kolejna okazja do tego, żebym mógł przedstawić polskie postulaty związane ze szczytem w Wilnie. Wcześniej, 3 tygodnie temu, miałem okazję przewodniczyć posiedzeniu grupy B9, a więc formatu, w którym jesteśmy razem z Rumunią, z państwami z Nadmorza Czarnego, ale także z państwami bałtyckimi i z państwami z Grupy Wyszehradzkiej. A więc dziś mieliśmy możliwość rozmowy z państwami z północy Europy. Na obu tych spotkaniach był sekretarz obrony Zjednoczonego Królestwa Ben Wallace. Doceniam obecność i aktywność Wielkiej Brytanii, jeśli chodzi o wsparcie właśnie wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego. Doceniam zaangażowanie brytyjskie, doceniam także współpracę polsko-brytyjską. Rozmawialiśmy na temat koordynacji stanowisk, ale także miałem okazję do spotkań dwustronnych, przede wszystkim z moim odpowiednikiem szwedzkim, Palem Jonsonem, z którym rozmawialiśmy na temat współpracy polsko-szwedzkiej. Jest ona ważna, jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa na Morzu Bałtyckim. Jesteśmy sąsiadami przez Bałtyk, podobnie postrzegamy zagrożenia które płyną ze strony rosyjskiej. Szukamy też wspólnych rozwiązań, żeby zapewnić bezpieczeństwo. Chciałem powiedzieć po raz pierwszy publicznie, że jesteśmy bardzo zaawansowani, jeżeli chodzi o pozyskanie ze Szwecji samolotów wczesnego ostrzegania. Prowadzimy już szczegółowe negocjacje. Mam nadzieję, że w krótkim czasie zakończą się one powodzeniem. W ten sposób wzmacniamy właśnie odporność Polski, ale także całej wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rozmawialiśmy także już w szerszym formacie Grupy Północnej na temat naszego zaangażowania w wzmacnianie militarne. Mówiłem o tym, jak przebiega proces wyposażania Wojska Polskiego w nowoczesną broń. Dziękowałem tu szczególnie Benowi Wallace'owi za współpracę z Wielką Brytanią. Dzięki tej współpracy budujemy obronę przeciwlotniczą i przeciwrakietową krótkiego zasięgu. W Polsce jest to program NAREW, w Wielkiej Brytanii to jest Sky Saber. Zresztą bateria Sky Saber jest w Polsce i chroni polskiego nieba. Rozmawialiśmy na temat dalszej współpracy w tej dziedzinie, a więc rozbudowy tych zdolności i wzmacniania odporności Polski, ale także całej wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego, jeśli chodzi o tę dziedzinę. Miejsce, w którym odbyło się spotkanie, też ma znaczenie symboliczne. Obradowaliśmy w dowództwie komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. To najmłodsze dowództwo w Wojsku Polskim, ale także dowództwo, które już zasłynęło osiągnięciami. Rozmawialiśmy na temat właśnie służby żołnierzy w ochronie cyberprzestrzeni. Rozmawialiśmy na temat tych wszystkich zadań, które stoją przed nami. Rozmawialiśmy na temat współpracy w dziedzinie obrony cyberprzestrzeni. Wszyscy podkreślali, że dowództwo Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni tu w Legionowie należy do najnowocześniejszych, że ma swoje osiągnięcia, takie namacalne, wymierne osiągnięcia. Służba żołnierzy Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni przecież w cyberprzestrzeni nie ma granic, więc w związku z tym ta ochrona dotyczy całej sfery skupionej wokół państw Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Tu muszę z dumą powiedzieć, że dostrzegane jest zaangażowanie właśnie naszego komponentu Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. A więc dobre rozmowy w formacie ministrów obrony 12 państw, bardzo, bardzo wymierne rozmowy dotyczące przygotowań do szczytu NATO w Wilnie, bardzo dobry kontakt z moimi odpowiednikami. No i sądzę, że bardzo dobre perspektywy dotyczące wzmocnienia Polski i wzmocnienia całego Sojuszu Północnoatlantyckiego.